Benedykt XVI o świętości. Witaj, drogi widzu. Z okazji uroczystości Wszystkich Świętych chciałabym przypomnieć słowa papieża Benedykta XVI o świętości. Słowa z rozważania przed modlitwą Anioł Pański, wypowiedziane przez papieża Benedykta XVI 1 listopada 2011 roku. Uroczystość Wszystkich Świętych jest stosowną okazją, aby przenieść spojrzenie z rzeczywistości ziemskich, związanych z upływaniem czasu, ku wymiarowi Bożemu, wymiarowi wieczności i świętości. Liturgia przypomina nam dzisiaj, że świętość jest pierwotnym powołaniem każdej osoby ochrzczonej. Chrystus bowiem, który wraz z Ojcem i z Duchem jest jedynym świętym, umiłował Kościół jak swą oblubienicę i dał za niego samego siebie, aby go uświęcić. Z tej racji wszyscy członkowie ludu Bożego są wezwani do stawania się świętymi, zgodnie ze słowami Pawła Apostoła, albowiem wolą Bożą jest wasze uświęcenie. Jesteśmy zatem zachęcani, aby postrzegać Kościół nie tylko w jego wymiarze doczesnym i ludzkim, naznaczonym słabością, ale jako taki, jak zamierzył go Chrystus, to znaczy jako świętych obcowanie. W Credo wyznajemy wiarę w Kościół Święty. Święty, gdyż jest ciałem Chrystusa, jest narzędziem udziału w świętych tajemnicach, przede wszystkim w Eucharystii, oraz jest rodziną świętych, których opiece jesteśmy powierzani w dniu chrztu. Dziś czcimy właśnie tę nieprzeliczoną wspólnotę wszystkich świętych, którzy przez swe rozmaite drogi życiowe wskazują nam różne drogi świętości, mające jeden wspólny wyznacznik – postępowanie za Chrystusem i upodabnianie się do Niego, bo On jest ostatecznym celem naszej ziemskiej drogi życia. Wszystkie stany życia mogą bowiem stać się dzięki działaniu łaski oraz dzięki zaangażowaniu i wytrwałości każdego drogami uświęcenia.